Dawno nie było materiału wideo, ale teraz mamy ładną pogodę, korzystam z tej okazji i sobie pójdziemy w miejsce, którego nigdy nie widziałem. Chodzi o ulicę Równą. Tutaj zaraz właśnie z Paderewskiego jest skręt w Równą. To jest taka mała uliczka w Śródmieściu. Teraz obczajmy, co tam jest. No i zaraz wbijamy w Równą. Tada! Co tu mamy ciekawego? W sumie modernistyczna architektura po tej stronie, a po tej taka mniej raczej, bym powiedział. To jest takie wąsko, jest cicha uliczka. O, to jest ciekawa architektura. Co to jest za styl? Nie mam pojęcia. A, tu jest restauranty jakieś włoskie kolejne. Tak, tutaj nigdy nie byłem. Trattoria jakaś. Dlaczego wszystkie restauracje włoskie się nazywają trattoria? Zobaczmy. No i trzeba będzie kiedyś odwiedzić. Wczoraj byłem we włoskiej, ale pod Kielcami. To na razie nie mam ochoty na nic włoskiego. Spokojnie tu jest, ale widzę, że zajebane samochodami jak zwykle. Szkoła języka angielskiego. W niedzielę ciekawe, czy ktoś przychodzi na zajęcia. <laughs> O, tu są takie zaułki. Można wejść w podwórko. To jest typowe właśnie dla Śródmieścia, takie podwórka. Są ogródki ludzkie, garaże, modernistyczne budownictwo z lat dwudziestych bądź trzydziestych. Tam się chyba nie przejdzie. Ale może. To jest jakby inny zaułek jeszcze. Można się, może się ten da wyjść. Nie, nie da się wyjść, jest zamknięte, kurczę.
No dobra, cofamy się. Tak, tutaj jest jakby taka przecznica. Przecznica, która jest nienazwana zupełnie. Ciekawe. To wygląda jak peryferia tutaj dosłownie. Jednopiętrowa zabudowa, parterowa zabudowa, jakiś bungalow. I dosłownie to jest przecznica nienazwana, do ulicy Żytniej pisze. Faktycznie tak jest, tutaj się skręca i tam mam już arterię, czyli ulicę Żytnią. Tak. O. Tutaj właśnie jest ta furtka, która się nie dało otworzyć. A to już, że powiem, bardziej mainstreamowe yy, elementy usług i handlu. Hala. Hala widowiskowo-sportowa na Żytniej, dawna Waligóry. To zobaczmy, teraz pójdźmy z powrotem na Równą. Tam jest do ulicy Wspólnej chyba. Przecznica, nie nazwana oczywiście. O, no to, to jest fajna architektura. Taka bardziej posępna, mniej modernistyczna, czyli pewnie koniec dziewiętnastego wieku albo coś. Albo może, nie wiem w sumie, bo się nie znam, ale chyba w latach pięćdziesiątych budowano takie bardziej posępne bloki w porównaniu do modernizmu. To mi wygląda zupełnie na lata pięćdziesiąte, że to... O. A to raczej na modernizm. No, czyli to jest taki skansen trochę, nie? Skansen w Śródmieściu. No ale Śródmieście Kielc to też nie jest nic wybitnego. To mamy właśnie zamiast y, takich jakby dziewiętnastowiecznych budowli, raczej właśnie z wczesnego wieku dwudziestego, ewentualnie z, z lat powojennych bezpośrednio. A, tu jakiś nowszy budynek przy Żelaznej, tak, tu już dochodzimy do ulicy Żelaznej. Też są takie charakterystyczne, e, teraz są takie charakterystyczne jakby budowle. I tutaj już nie ma, nie ma nic. Dojdźmy do tej Żelaznej, zobaczymy, czy się da wyjść.
No, żelazna jest odgrodzona e, ekranami akustycznymi, no bo jest jednak arterią, gdzie jest ruch międzymiastowy puszczony. Tak. No i tutaj już koniec tej ulicy Równej. Jeszcze rzućmy okiem na tę budowlę. No, interesujące architektonicznie. Te balkony takie trójkątne. I tam dochodzimy do ulicy, zdaje się, Wspólnej, gdzie mieścił się kiedyś sklep Mistama, gdzie pierwszy komputer yy, P C compatible kupiliśmy. Ale to już temat na inną opowieść.